Wrzucali, ale tym też, którzy zbierali. Ja serdecznie dziękuję. Byliśmy mimo tej nie najlepszej pogody, bo chyba lepiej zbiera się nawet w śniegu niż tak jak dziś, jak wieje i pada, ale dziękuję za zaangażowanie. Nie ma tutaj jeszcze naszych pań, ale one są na pierwszym piętrze, karmią naszych funkcjonariuszy Uniwersytet Trzeciego Wieku. Dla nich też wielkie brawa, są od samego rana i będą do końca. Dziękuję za to, co udało nam się zebrać. Dziękuję tym wszystkim, którzy wrzucili najdrobniejszy grosz do puszki. Jak wszyscy zbieramy, kasa jest olbrzymia i za to serdecznie dzięki. Dzięki za sztabu organizacji pozarządowych, wszystkich tych, którzy wzięli udział w dzisiejszej kwestii.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I słuchajcie, odpalamy się. Na razie bardzo delikatnie. Fantastycznie, jeden od drugiego. Odpalamy fajery. Można, słuchajcie, podejść. Mogę prosić? Jeden od drugiego, tak jest. O właśnie, w ten sposób, tak jest. Zobaczcie, w kupie siła, słuchajcie. Jeden obok drugiego. I śmiało można potańcować, pomachać. Zobaczcie, co się dzieje. Takie sympatyczne, zupełnie spontaniczne, skromne, bo skromne, ale jak zawsze światełko do nieba i najcudowniejsi mieszkańcy Koszalina. Ale nieśmiało się ruszacie, nieśmiało. Odpalamy kolejne, odpalamy kolejne, słuchajcie, mamy tego więcej. Odpalamy. Nawet nie wiecie, jak nasze serducha są uradowane, że tutaj jesteście razem z nami. Przy tej delikatnej mżawce. Macie jeszcze zimne ognie, uważajcie tam na siebie. Uważajcie. Dbajmy o siebie, dbajmy o siebie. Hej! Ludzie, jesteście tu! Co się dzieje? Bardzo wam serdecznie dziękujemy. 31. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Koszalin. Koszalin, dziękujemy! Słuchajcie, obiecujemy wam w tym miejscu, razem z panem prezydentem, razem z wolontariuszami sztabu, że w tym roku, nie, w przyszłym, spotykamy się na najlepszej, wyjątkowej, orkiestrowej scenie. Powracamy do korzeni, kiedy po pandemii musieliśmy przerwać. I to wam możemy obiecać, że spotkamy się właśnie w tym cudownym miejscu. I słuchajcie, odpalam, może mi się jeszcze uda, niech sobie tam... O właśnie. Nie wiem, co robisz, czy robisz zdjęcie, czy po prostu kręcisz, ale mam nadzieję, że uda ci się sfilmować spontaniczną reakcję mieszkańców Koszalina. Jesteście tu! Nie słychać was, Jesteście tu! Możecie mi wierzyć albo nie, ale naprawdę mamy was tutaj cieplutko w serduchu. Bardzo dziękujemy za to, że przyszliście, że jesteście, że nam kibicujecie. My oczywiście nie kończymy pracy, dlatego że finał trzeba rozliczyć. Za mniej więcej 2 tygodnie pojedziemy do Fundacji Jurka Owsiaka do Warszawy na Dominikańską 19C. I tam przekażemy serdeczne pozdrowienia za to, co zrobiliście, a po prostu byliście z nami, byliście cudownie hojni, bo my cały czas liczymy kasę. I za to ostatnie cudowne podziękowanie i wielkie brawa od Czerwonych Kubraczków Koszalin. Kochamy Was!